Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
Witam wszystkich z tej strony Tula, witam was Dead by Daylight. My jesteśmy w tym samym składzie, czyli jest ze mną Mateusz, Klaudiusz
Cześć.
Jestem.
i Sebastian.
Hello.
Tak, dzisiaj nie mamy żadnego teamu. Każdy gra kim chce, tylko chłopaki wzięli, w sensie Mateusz i Sebastian, świetne perki, o których powiedzą.
Ale każdy jest wyjątkowy, jeżeli chodzi o postać, a my jesteśmy jeszcze bardziej.
No.
No, to opowiedzcie o swoich perkach.
To jest naj...
To nasze perki to No Mither
Oraz obiekt obsesji.
o, i Obiekt Obsesji. Jeszcze ja nie wiem, jak ty masz, Mateusz, ale ja mam jeszcze Resilience i Dead Hard.
Mam tak samo.
No.
No, a ja gram Chinką, bo ostatnio ktoś mnie poprosił w komentarzu, żebym zagrała Chinką, więc gram Chinką, pomimo że perki mam średnie, co?
Weź się ubierz tak te, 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 ten. Weź się chińsko ubierz, żeby cię było widać z drugiego końca mapy.
Nie.
<laughs>
Nie będę się tak ubierać.
Zobaczcie, jestem chińsko ubrany, więc... No.
Ja usłyszałem świńsko.
<laughs> Słucham.
Co?
Wiesz co? No, także z tymi ich perkami na pewno wygramy.
Okaże się, że wygramy naprawdę.
No też tak myślę.
Ej, w ogóle jesteśmy, właśnie, bo jesteśmy po resecie rank, mam trzynastą.
Ja czternastą.
Ja też...
No, także tak.
Jaki ładny ping.
Faktycznie, znowu jakaś kupa.
Nie.
A może trafimy na podziemia znowu, słuchaj. Wszystkim się bardzo podobało twoje
A no, faktycznie.
Podziemia?
słowotwórstwo.
<laughs>
Podziemia, no no.
A te podziemia.
No te podziemia.
Ty, ja może jeszcze pająka spotkamy tam, no, Gosia.
Będzie ten.
Jezu, już myślałam.
Tak.
O, patrz! Miałeś wziąć szpital, a tu morderca wziął szpital.
Co, bo nie... O,
Czyli...
Powiedziałem, że killer weźmie mapę?
widzisz.
Czyli albo jest doktorek, albo jest Myers.
Albo wiedźma.
O, ale jakby był Majer z lusterkiem,
No, także... O Jezu, na bank będzie...
To
Nie.
Jest.
zginiemy.
jak to by w ogóle... Szczególnie, że my jesteśmy specjalni teraz, nie?
Ach.
Wy zawsze jesteście specjalni.
Właśnie wiem. Ale teraz bardziej.
Ale teraz bardziej.
A ty, Mateusz, dzisiaj wyjątkowo. <laughs>
No tak, Mateusz, będzie dobry dzień.
Tak, ostatnio myślał, a dzisiaj kompletnie nie myśli, słuchajcie.
No właśnie, no, dzisiaj już nie.
Surwy specjalnej troski.
Trzeba wracać do starych nawyków.
Ale bo Mateusz raz pomyślał przez dwie minuty, to temu starczy na rok, nie?
<laughs> Na rok, dokładnie.
Nawet więcej.
Dobra, no to...
O, jesteśmy razem? No i świetnie w ogóle, nie.
Niszczymy od razu totemy.
I proszę ode mnie z daleka z tą krwią.
A jaką krwią?
No przecież...
Oni nie zostawiają krew.
Krwią. No właśnie.
Aha, Boże, przecież faktycznie będzie zostawić krwi.
Bo my jesteśmy lepsi.
Powiem, kto jest killerem.
Ale i tak z daleka. O, czekaj, to jest skrzyneczka.
Nie widzę.
Czekaj, bo ja nie widzę.
No ja też nie widzę.
No jak nie widzicie?
Ej.
<laughs>
Przypał.
<gasps> Heksik.
Myers, jest Myers.
No i świetnie.
Umrzemy.
Ale nie no, my nie mamy najgorzej, bo my widzimy.
No fuck! On już tak wyszedł.
A on też widzi.
Mhm, no to...
No my widzimy, ale... Ale ja już padam, nie? Nie żeby
<laughs>
No to super.
coś.
Czy on mnie tu widział?
To dobry meczyk.
Widział mnie.
Widział mnie. Oh no.
Dobra, niszczę heksa.
Będzie dobry meczyk, perfekcyjny.
No właśnie, o.
Yeah.
Ale bra...
Ale dlaczego on się przy... Ale on się przy mnie musiał...
Ojeny!
Ale nie, w sumie on widział mnie, ale...
Ej, ale ten Myers, nie?
Ale tak był blisko.
On w buildzie, jeżeli gra tym buildem, który mi się wydaje, to on ma jeszcze Hand Grandy, więc uważajcie.
O Jesus.
Mhm. Ja biegnę.
Ja też.
Mateusz.
Ej, no!
Możliwe, że zniszczyłem mu albo...
Ej, czym...
Uleczcie mnie!
<laughs> No właśnie chciałem to zrobić. Ej, będziemy informować, jak będzie chciał do nas przyjść.
Ale w ogóle on tak szybko mnie... Ale on w ogóle tak szybko to przyszedł, on się...
Ej, ruina jest jeszcze.
Ej, a to co ty
O Jezus.
Jest rój...
Ej, to on...
zniszczyłeś?
Tewor?
Dewiura.
O.
Ej, może Tircil?
Ej, no halo, nie cofaj!
Wiesz, to raczej Dewiur. Myślę, że raczej Dewiur.
Jezu.
<laughs> Powracamy do tego gena zrobimy.
Kiedy... Kiedy mamy Mateu... z Mateuszem perka, którym się odprawiamy, ale jednak nie.
Do tego... Ej, gdzie to?
<laughs> A!
Poczekajcie!
Myers! Ej, czemu ja go nie widzę?
Ej, on, on ma nokauta.
Ja...
No i macie, macie swoje perki.
Ej, ale czemu my go nie widzimy?
Ale właśnie dlaczego? Ja się zesrałem, biedny.
<laughs> Ja też.
Jezus.
Nie tutaj.
Jaki zawał!
Ej, czemu my go nie widzimy? Halo, zepsułem najlepszego perka.
Ej, no właśnie.
Ej.
Ej, ale obiekt obsesji zepsuli nam.
To co tu się stało?
Nie.
No to piękny mecz, nie?
Ej, czy ten obiekt obsesji działa jakoś inaczej?
Weźcie pozmieniajcie te perki.
Nie, działa de...
Ja mówiłam, dlaczego wy zawsze musicie brać jakieś perki z dupy?
dalej tak samo.
Ale to jest teraz challenge, też mogła być wziąć, a nie?
<laughs>
Ale nie mam na niej!
Jaka fala.
A nie, nie
No to
A tak to by było, co?
leczę cię przecież.
ulecz.
Ej no.
Jezu, ale tepie.
Ej, ale czemu nie działa obiekt obsesji?
Nie wiem.
Ale właśnie, ale tu jest!
A, tu jest! Ej, on nie ma w ogóle tego!
No bo y, gra z tego...
O, a jakby miał? Gra na tym buildzie, to...
Y, z Monitor, Ruina, Devor i jeszcze jest... Co teraz pytanie?
Pewnie się ucieszył, że ma dobry team z Nomajerem.
Ej, ja już widzę dwa totemy zwykłe.
Jezu, jaki ja zawał przyszedłem.
A właśnie, bo ty Mateusz jest... A nie, w sumie ty jesteś trochę obsesją, a to w sumie to tak...
No ale ja go nie widzę. I tak.
No właśnie...
Ale ty nawet jako nie obsesja byś go widział na...
No wiem,
Tak, bo to się, to, to nic nie
No.
ale...
zmienia akurat w sumie ten obiekt.
Coś się zmienia, metry zmieniają się, ale ja i tak go nie widzę, nie wiem czemu.
Ej, no kurde, nie? No i ej, ja Dead Harda nie zdążyłem użyć, bo mnie przyciągnął jakoś.
Jezu, jak ja...
Fuck!
Jak ja zawał przyszedłem.
Ping, nie, no jeszcze miliard pingu, nie?
<laughs> Żyjesz.
I...
Ej, gdzie jest ta ruina?
Ej, no to ja bye bye, nie?
No to bye bye. Mówiłam, że to jest e, zły pomysł. Jeszcze takiego...
Ale ja Dead Harda kliknąłem i on się nie użył, w sensie nie zdo...
Jeszcze takiego Myersa mamy, nie?
nie ciągnął jakoś. No właśnie najgorzej.
Ale dobry Myers, ale...
Cześć.
A to już musimy w następnym meczu też wziąć za to ten Nomizer, bo ten mecz fatalny jest.
Tak, bo to będzie bardzo szybki meczyk, ale ja
Nie!
No właśnie.
nie wiem czemu te, ten obiekt obsesji nie działa.
No właśnie też nie wiem.
Idę zobaczyć tutaj, czy nie ma.
Ej, ale on, wiecie co? Nie chcę nic mówić, ale on ma trzeci prestiż.
Aha.
No tak, no.
No, bo on się chce teraz pobawić z nami.
No to...
No.
Mm.
Bo rangi spadły, to teraz może się bawić.
Bo trzeba było wziąć lepsze perki jeszcze, wiecie?
Wow.
No i, ale to tak my przegramy. Bez różnicy, on i tak jest O P.
Ale wy jesteście od razu ranni, nie?
No i co z tego?
Okej, przeżyjemy to.
No jak to co z tego? Jesteście na hita.
I tak mnie raz wziął z tego za silnik, więc tak bym nie wziął.
No. Yy, mnie gonił.
Wziął cię za silnik?
<laughs>
W sensie od silnika.
Myślisz, że ty tak się pomyliłaś?
<laughs> No jest, wyglądam jak, znaczy, wyglądam jak silnik, bo się tak maskowałem, nie?
Masakra jakaś, masakra. Ja tylko chodzę i ściągam. Mam tam radę.
Ale niestety... <laughs>
Nie mam pojęcia, gdzie jest ruina. Przeleciałam chyba już cały szpital.
Ajeny. A ja znalazłem, ale on mnie gonił.
<laughs> Gdzie?
No. I nic nie powie.
No przy genie.
Słucham? Przy którym?
Fajnym. Gdzie on jest?
No Mateusz!
Tutaj. No ja nie wiem, który to był gen. Wiesz, ile ich jest na tej mapie?
Czego się drzesz w ogóle?
No ja nie krzyczę, spokojnie.
No sześć, trzy, siedem.
Krzyczysz.
Aha, i Dead Hard nie zadziałał.
Nie wierzę. Co wy w ogóle bierzecie za perki, że nic wam nie działa w ogóle?
Ale D S H chyba jest dobry.
Tak, ale...
No dobra, ale nic wam nie działa. Tobie też ponoć nie zadziałał.
No bo ja w ogóle, on mnie, był w ogóle, killer był do mnie dalej i nagle u-, uderzył powietrze i mnie tepło do niego, nie?
Mhm, mhm.
Ejej.
Więc jak mam użyć perka, którego ten, jak nie mam jak
Ale...
A, czy ty masz...
kiedy?
Ja obstawiam tak.
Czemu obiekt obsesji nie działa?
Właśnie ja czytam, jest
Nie.
To jest bez sensu.
dobrze. Jest poza terroradiusem musi być, a on w ogóle nie ma terroradiusu, więc będzie go wiedzieć cały czas.
No tak.
A może właśnie o to chodzi?
A, ja pierdzielę! Jak się wystraszyłam! Boże święty! Jezu, że to widzieli.
Ja dzisiaj też zawału dostałem, co jak za silnik, o, za silnik, od
Ale, aż żebyście,
Jak za silnik znowu.
silnika wziął.
musicie zobaczyć, jak ja moja myszka po całym ekranie w ogóle, tak się wystraszyłam.
<laughs> Ale mamy zabawny meczyk.
Boże święty, jak się wystraszyłam.
No.
O, z kim będę wisieć? A, cześć.
O, dwa na jednym.
No.
Tak. Ja pierdzielę, jak się wystraszyłam. Boże święty. Zawał, nie?
Dobry mecz.
Właśnie ja też miałem.
No i super.
Aha.
O, z farm, ale nie wie.
Ojojoj.
To, to, to jest zły pomysł.
No fun.
O nie. O, dobry
Masz...
Zamiana?
Y...
wybór. Aha. O, easy.
Uciekaj.
Aha.
Ty masz życie na kredyt.
A ciebie zbloczył. O, piękny Dead Hard, widziałam.
No.
No, nie był piękny, bo zużyłem go za szybko, ale okej.
No. To Gosia, co sądzisz o tej pięknej czerwonej podłodze?
Ale się udało. Myślę, że jest super. Pasuje do ciebie, do twojego y, ubrania dzisiaj, moja droga.
<laughs>
Easy win.
Idealnie wręcz.
Dobry meczyk.
Wszystko przez... Proszę zmienić perki na normalne.
No, ale one są normalne, tylko ten Myers był nienormalny.
No ale one są dobre, no.
I tak was
Tak,
Trafiliśmy na dobrego
też porobił na szybko.
Myers jest nienormalny.
Myersa.
Bo on was, on jest, jego nie słychać, nie zdobył na perk jeden.
Ale gdyby zadziałał jeszcze obiekt obsesji, to okej, bo my byśmy wiedzieli, gdzie on jest.
Tak, to wtedy...
To ja stąd
Ale
O, robisz
idę.
wcześniej gdyby ten obiekt obsesji to działał, to by była mega kontra na tego Myersa fajna.
naprawdę to?
A, masakra.
Tak, bo my byśmy zawsze wiedzieli, gdzie on jest i on by nas nie miał szans złapać.
No a on i tak wie. No, ale to było wtedy dobre. Bo wtedy nie trzeba było się z nim kryć z tym obiektem, bo i tak on widzi.
No weź wyjdź.
Czego stoi? Czego stoi? <laughs> I się gapi.
Ale to powinno działać. W ogóle dlaczego ty? To jest zbyt do dupy.
Ja nie wiem. Nic wam nie działa z tych waszych perków. Dobra, puszczamy.
Nie no, perki nasze działają, ale killer źle działa.
Nie no, no Miser działa przecież i Resilience też działa. Że, no, chyba, że nie, bo w sumie skill checki w ruinie cofnęły bardziej niż do przodu. <laughs> Więc kiedy mamy perka na przyspieszenie tego, dwie osoby mają perka na przyspieszenie i naprawianie.
Ale po prostu jakiś zawał, nie? Ja pierdzielę.
I, ale tam było pełno tych skillchecków.
Tak, ale to jest to, kiedy mamy dwie osoby mają perka na przyspieszanie naprawiania gena, e, naprawiają w trzy osoby w ogóle jeszcze i cofają bardziej niż do przodu, nie? W ogóle dają ten...
<laughs> Tak. No i pięknie, straciłam pipa. <laughs>
Hm.
<laughs> Co, naprawdę?
O,
Ja też!
Tak.
dziwne, o, ja również.
Czternasta ranga. Cyberdoktor, aha.
Ale doktor fajny.
A,
Nie wierzę, z lusterkiem, nie.
No to czemu gra Myersem?
Tak ma Devora i Ruinę i Barbę
A, masakra. Dobra,
a, ale
jeszcze, Ruinę normal.
gramy jeszcze jeden i chłopaki zmieniam perki, tak.
czemu on gra na Barbie?
Nie.
Ej, no weźcie, zmieńcie.
Bo teraz nie mogliśmy sprawdzić działania ich, bo ten Myers był inny.
Nie no, to będziesz się gonił w podziemiach, tak jak ostatnio, no co? Ja tam nie widzę problemu.
<laughs>
No. Ciekawe, jak to będzie. Czarna mi tu śmignęła, słuchajcie. O, tu jest gen w shopie i piwnia, jakby co. O, czekajcie, bo jest totemik.
Chodź sobie zrobimy geny.
Dobra, jestem w małych podziemiach.
Mam nadzieję, że nie będzie...
Duszek.
Dzwon.
No nie!
No i oni wzięli, nie wierzę, jakie kłamczuchy powiedzieli,
No. No.
Ale...
że zmienili perki, nie.
<laughs>
Co za ludzie, po prostu.
Aha! Ale teraz bez obiektu obsesji.
Tak, teraz z empatią.
Nie wierzę, nie.
No.
Kto jest w ogóle?
Dzwonek.
Duszek.
Dzwon.
Aha. Ale przecież słyszałeś, Klaudiusz, jak mówili, że zmieniają oboje? Jakie kłamczuchy w ogóle.
Tak.
No bo nas zmuszałaś, więc zmieniliśmy na jednego perka, no.
Ale nie,
Zmieniliśmy...
Nie, ja zmieniłem na innej postaci.
mówiliście, że nie wierzycie. No, no Mider.
Że wszystkie zmienicie.
<laughs> No ja zmieniłem jednego.
Gdzie ty wisisz?
Nie no, ja zmieniłem najpierw No Mither na empatię, ale pomyślałem, że
Ty wisisz koło mnie.
Ja biegnę.
zmienię empatię na No Mither.
A, ty biegniesz, dobra.
<laughs> A Sebastian pomyślał, że...
A on cię kampi czy coś? <gasps> On cię kampi!
Od kampi, naprawdę?
Dobra, to ja mam... Ja mam tego.
Ale ja cię ładnie sfarmię.
A ja mam
O...
O, dziękuję.
zegarek, Gosia, Gosia.
<laughs> Ale już trudno.
A tak właściwie on ma szybsze wychodzenie. Nie, on nie ma...
Ej, co ja mam jakieś takie...
On ma szybsze wychodzenie, czy nie ma szybszego wychodzenia?
Oh my god.
Nie wiem, możliwe.
On ma to, że szybciej chodzi po wyjściu.
No to każdy... No to tak ma przecież generalnie, że...
Ale on ma bardzo szybkie.
O nie! Aha, dobrze, do, do Dead Hard wszedł dobrze.
Aha.
Eee, Klaudiusz, uratujesz?
Wow, Jezu, zawał. Właśnie tam ratujcie się, bo on mnie...
No, właśnie to robię.
A wraca, wraca.
Ja nie chcę, żebyśmy nic nie zrobili.
Szybko!
Wraca jak coś.
Dobra, puść!
O.
Idzie za mną, nie?
Siemaneczko.
No.
Znaczy my to byśmy sami wstali.
My friend.
Gdzie?
Ej, no spóźniłeś mnie!
No właśnie.
Nie wierzę. A to było już po co?
I patrzcie, mamy gena.
No i zrobiony ty, dzięki naszemu teamowi No Mither.
No, chodź, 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 chodź.
No właśnie.
Tylko...
Ej, właśnie on ruiny chyba nie ma, nie?
Czy ktoś wziął latarkę?
Kurde.
Nie mam latarki.
Cofa.
O.
No właśnie mnie teleportowało też.
Właściwie bo ty mnie tak jakby trochę bloczyłeś, cofało mnie, potem nagle tepło cię gdzieś tam.
Ale on w ogóle kampi.
Znaczy sto procent genów jest zrobionych przez nas.
Musicie mnie zdjąć, bo Klaudiusz się z nim goni, halo.
Dobrze, a to Mateusz, ty pójdź.
Zieny, weź idź naprawiać.
Bo ja już raz ten padałem, więc naprawiam.
Boże, zanim teraz ty tu się doczłapiesz.
O nie! I mnie pacnął.
O, no i pięknie.
Idealnie.
No
Teraz podniesie.
No i kto pada, no?
zarąbiście wręcz.
Nie powiem, kto pierwszy wisiał, nie?
No wisiałem pierwszy, a teraz wypadacie masowo.
Czekaj od razu.
Uciekajcie, bo ja wiszę tutaj obok za tą... Za karetką.
Ja stąd idę.
Hmm. Ja już za niedługo kończę gena kolejnego.
No zobacz, kolejny gen zrobiony przez nasz team No Mither.
No, no właśnie.
Ale halo, jeszcze po Klaudiusza, nie?
No tak, trzeba będzie pójść.
A, ale ja jestem ranny.
No.
Jesteś cały czas ranny.
<laughs> Ja nie mogę.
Nie denerwuj mnie.
Chodź, uleczę cię.
<gasps>
Mm.
A!
No kuźwa! Chyba żart! Bym się zdążyła uleczyć bez ciebie w ogóle, nie?
Ojej.
No, ja nie żyję, nie?
No bo się wystraszyłem.
Świetnie po prostu.
<laughs> Ja idę.
<laughs> Gdzie?
Masakra.
No do ciebie.
Patrz to. Jednak nie.
Słuchaj, nie, zgubiłem się.
A myślałem, że zmienić perka.
Nie wierzę w to, nie?
Nie tu. Nie, te perki są dobre akurat, ale bez obiektu obsesji jest
Mhm.
Tak.
dobrze. Ale tak szczerze zupełnie.
Nie jest źle, tak bym powiedział.
Już nawet nie, że trolujemy, ale to w sumie No Mither z Resilience jest spoko.
No ma... No Mither i dobry perk, wybierz jedno.
No, najlepsze są, najlepsze, wiesz?
No, Resilience.
No, i do tego empatia, że siebie nawzajem widzimy.
Na przykład naprawiliśmy sto procent genów nasz Team No Mither, akurat tych, co są tutaj.
No, nawet dwieście, nie? dwieście procent
No.
To nic, że, na, że nas cały czas gonił, nie?
genów, bo każdy gen to jest sto procent.
To wy sobie mogliście je naprawiać.
No. Gosia?
No i o to chodzi.
Słucham.
No Mither i y, dobry perk, wybierz jedno.
No, Resilience jest dobre, Dead Hard jest.
To się ze sobą nie łączy w ogóle.
No, empatia.
Kici nos!
Ha! Widzisz?
Słucham.
Widzisz? To wszystko dzięki No Mither. Nie, dobra, to nie. Ale... <laughs> Nie, ale...
Sfarmił mi go sprzed nosa.
Dokładnie.
No i dobrze.
On do nas idzie, nie?
Wiem właśnie.
Mógłby w końcu iść właśnie do was.
<laughs> Czekaj, bo to nie jest mądre akurat, co robimy.
Czekaj, bo <laughs> Wiem. Klaudiusz, zdejmujesz?
Czek. Tak.
Właśnie, bo... Dobra.
Dobra, mówmy się tak.
Stój.
Kto nie jest ranny, ten zdejmuje.
Stój. Stój.
No, gdzie stój?
<laughs> Nie no.
Znowu mnie...
O, wraca.
Już? Tam do was?
No.
A do, do nich, tak?
Jezu, a ja nie wziąłem, damy radę. Cholera.
Ha.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
No i, no i serio. Nie wierzę w to po prostu.
Uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Za paletę idź.
Aha!
No!
Pff, ty tu jesteś! Co ty nie mówisz?
Mm.
Ja pierdzielę, spuściłam mu paletę.
Zobacz, tylko Team No Mither coś robi w tym meczu.
No właśnie.
Weź mnie nie denerwuj w ogóle nawet.
<laughs>
Ja ci dam no Mither.
Dobra, ja idę może ratować?
No
On tam jest?
A jednak nie.
właśnie idź.
Ja wiszę w piwni.
On tu idzie?
Nie.
Aha. Wybacz, ja nie wiem, że ty jesteś, ja myślałam, że ty w drugą stronę poleciałeś.
Dobra, kolejny genik.
Tam, mówię, idź za paletę.
Dzięki naszemu teamowi No Mither.
Ale to ja nie zrozumiałam. Idź za paletę. No, idź za paletę. No to myślałam, że wiesz, że mam spuścić, że o to ci chodzi.
<laughs>
<laughs> Okej.
No.
Ok.
Dobra.
Biegliśmy w ogóle w drugie strony.
Gosia, chcesz zdjąć?
Życie mnie, mnie. Życie mnie, mnie.
Dokładnie.
<laughs>
Polecam tą fraszkę.
Tak.
Ma bardzo wiele znaczeń.
Musicie iść po niego.
Nie, tak, Dead Hard.
Wiesz, kto umiera? My umie- Nie, my jednak nie umieramy.
A.
A właśnie nie, bo Dead Hard wszedł.
A ja potrzebuję pomocy.
No dobra, jeny!
No ja nie mogę, mnie goni, więc Mateusz niech idzie. Ja teraz będę padał chyba.
No idę, idę.
Nie, on, nie, on jest mądry, kurde.
No i bardzo dobrze.
O, Gosia już idzie.
Eee, Gosia właśnie cię No Mither wyprzedzi.
No chyba sobie jaja robisz, nie? Wiesz, po prostu, bo...
<laughs>
<laughs>
Dobra, spier...
To wszystko dzięki No Mither.
A z... Idź no, zostajesz tu.
Dokładnie.
Zostajesz tu.
Jeny. I ktoś zajmie Sebastiana?
Nie.
Gosia?
Nie.
O, wiesz, za kim poszedł killer? Hmm.
Nie.
Za tobą.
<laughs>
Cześć. <laughs> Jeszcze ty umrzesz tam, wiesz.
Dobra, trzeba gena robić.
Dobra.
Gdzie jest jeszcze gen?
No tutaj.
Gdzie tutaj? Ach, ja tam, okej, dobra.
Ej, Gosia, trzeba cię uleczyć,
No gdzie ty poszedłeś?
A bo tam faktycznie go robiliśmy nawet z Mateuszem.
poczekaj. No.
A kijcie nas.
A nie. <laughs> Już myślałem chyba, że ty jesteś tego, Gosią.
Co?
O
Co?
I chciałem cię uleczyć.
nie!
No.
O.
No,
<laughs>
No, <laughs> no na empatii nie widać, kto jest kim.
Jezu, ja was zamorduję za ten No Mither.
No.
Ej.
Zamorduję za No Mither.
<laughs>
No tylko akurat no, Mither nie wpływa na to, jak ty uciekasz, wiesz?
No, w sumie racja.
Wpływa na to, że wy jesteście ranni.
No i na to, że został jeden gen tylko.
No dobra, ale naprawiliśmy cztery geny. A
No ale my się
No.
ile ty genów naprawiłeś?
cały czas z nim gonimy, no halo, to ty sobie mogłeś naprawiać, no.
No to dobrze, to chyba dobrze, nie?
Dobra, naprawiamy ten gen i uciekamy.
To nie wiem, czym się szczycisz. Aha.
No.
Oj, co tu się nie da?
Jezu.
Myślałam, że się nie da ten. Aha, on tu już jest zajebiście.
Aha, dobra. Fuck, nie blocz mnie!
A blocz, blocz.
<laughs>
To jest za szybkie, jeny.
A podnosicie?
On mnie zostawił.
Aha.
Aha.
Jestem pod paletą. Podnosi mnie.
A pod paletą, a to już trzeba... O, kupa.
Trzeba jakiegoś innego robić, kurde. Gdzie jest jeszcze gen?
No.
Gosia?
No?
Oni grają tym samym buildem.
Aha.
No.
No nie, obiektu obsesji nie mamy.
Ale nie.
No.
No.
W sensie, że wy obaj macie te same perki.
No
No bo są
Tylko w odwrotnej
tak.
najlepsze.
kolejności.
On tu idzie.
Bo te perki to jest esencja po prostu tej gry. To jest, są
<laughs> No
Ta.
najlepsze perki, nie?
dokładnie.
Tak jak
Mhm.
Esencja.
kiedyś był Defensive Strike, to tutaj mamy teraz
<laughs>
Decisive.
większą esencję tej gry.
Nie. Aha, on uderzył ten, aha. Dobra. Tylko nie, to palety nie ma.
Wrócił.
Jeśli chcesz, możemy je uleczyć.
Naprawdę zostawia?
Słucham.
Naprawdę zostawia osobę z No Mither? A nie, dobra, podnosi jednak.
Tak.
Będzie tu?
Nie blokuj Gosia, nie warto.
A ja nie mam zamiaru go blokować.
<laughs>
<clears throat> Ja mam dętkę przecież. Ja chciałam go zdjąć, ale on tu...
W sumie ja również mam. Mm.
A nie, ty giniesz!
Gonicie.
O Boże!
O nie!
No ginę już.
I patrz, nie powie.
O tym widziałam.
Więc no.
Biegnij e, w prawo.
No ja biegnę w prawo.
Przez płotek.
<laughs> Wiem!
Ale nie, chodzi o to, że tam masz paletę. W prawo.
Ja biegnę, bo tu mam gibką, dlatego tu biegłam. A tu już teraz nie mam nic. On mnie goni? Goni mnie, o no. No to zajebioza. <laughs> To powiem.
Teraz na lewo. Lewo, lewo. Okno.
Nie ma tam. Czekaj, tu jest paleta.
O, paletka. Okno, okno, okno.
Spokojnie, nie mam jeszcze gibkiej.
Ale tam wiesz, musisz postać, nie?
<clears throat> Oj, przepraszam.
Żeby się zregenerowała.
Nie no dobra, nie będę taka.
Teraz mam pół gena.
On mnie zostawił czy coś?
Ta.
Mhm.
Idzie do mnie.
No. Poszedł na No Mither.
Czy ty giniesz?
Jak ładnie. On ginie.
Mhm.
Szukaj klapy.
O no. A właśnie, a gdzie klapa?
O, weź sobie ten... Ty masz dwustrzałówę?
Nie. No mam, ale nie miałam jak użyć nawet.
<laughs> Nie miałeś na kim użyć. <laughs>
No. On mnie chyba tu widział, co?
E, On ma chyba grilla, wiesz. Bo idzie dokładnie w ciebie.
Oczywiście, że mnie widział.
No.
Sprawdź najpierw za sobą. Bo on...
Gdzie ze sobą? No, ej!
Właśnie. Dlatego powiedziałem, żebyś sprawdziła za sobą, bo widziałem, że on nie ten...
No to się obróciłam i mnie zbloczył. Biegnie za mną.
No.
Wiecie co? Halo? Nie mogłam użyć!
No.
Dlaczego nie uży... Co? Co ty robisz?
What?
No rób!
No kuźwa, ej, ja nie wiem, coś tu się dzieje, że nie mogłam użyć tego.
Dobrze.
W przedszkolu masz paletę.
Ale ona potrzebuje klapy, a nie palety.
No.
Teraz to i tak już jest po mnie.
Ale w, w piwnicy może być ten.
No chyba nie, ale spróbuj przeskoczyć.
No właśnie ta wpis jest często.
Gip? A, no tak, nie masz gipki jeszcze.
No nie mam.
To jest paleta.
No.
Spamuj spację. Tutaj jest?
Tu w lewo, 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 lewo.
Nie tu.
W lewo sprawdź.
O Jezus, no nie drzyjcie się tak.
Nie ma.
O jest,
Jest!
Jest!
dobra. Jest.
<laughs> Ja pierdolę, że to że uciekło. Jak mi ktoś mówi ciągle prawo, lewo, w tym przy tym, to, to jest straszne. To się nie idzie w ogóle skupić. Ja nawet wtedy nie mogę myśleć sama. Bo po prostu wszyscy wszystko mówią naokoło i nie wiem co.
Ale tam właśnie bardzo często jest paleta.
No tak,
No.
Paleta.
Tak,
<laughs> tam jest
Klapa.
paleta też.
Ale...
paleta.
No paleta też tam zawsze jest. Paleta też tam zawsze.
Jaka masakra. A wy sobie wsadźcie te wasze y, buildy, no.
No Majder.
Wiecie gdzie? Zobacz, no halo, nie wyłączaj mi.
Ja polecam.
Najlepsze to są buildy.
I gościu miał jednego perka.
Aha!
Bez addonu.
No.
Psa gończego w ogóle tylko, nie?
Ktoś mówi, on ma szybsze wychodzenie.
Ta.
Ani wychodzenia nie miał szybszego.
Wydawało mi się, że ma szybsze. W sensie nie szybsze wychodzenie, ale wydawało mi się, że on szybciej chodzi.
Wy byliście szybsi.
Po wyjściu. Nie
Wy szybciej za to...
No dobra, słuchajcie, kończymy te katorgi z nimi po prostu.
spodziewałem się, że on tak szybko ogólnie chodzi.
<laughs> Ja nie wiem, masakra z wami. Jeszcze raz mi weźmiecie te perki, ja nie wiem. Po prostu.
Ok.
Zamord... Zamordujesz.
Dobra.
Tak, dokładnie.
Pielęgniarką.
Ale, no.
A, dobra. Czekam.
Tak, na pewno. To ja to pielęgniarką, to ja ich na pewno zamorduję. Mhm, na sto procent.
Jak cię nauczę, to zamorduję.
No jak mnie nauczysz, to może. Dobra, także e, był ze mną Klaudiusz
Byłem.
i Mateusz z Sebastianem. <laughs>
Cześć.
No cześć.
Pa, pa.